Baran, wojownik zodiaku. W sanskrycie Mesza. Żywioł, ogień. Znak kardynalny. Władca znaku Mars. Baran, pierwszy znak zodiaku, symbolizuje inicjację, działanie i pionierskiego ducha. Skutkuje jednostką z naturalną skłonnością do przywództwa, odwagą i silnym dążeniem do podboju. Symbolizuje ognistą, namiętną i energiczną pozycję. Jest kardynalnym znakiem rządzonym przez Marsa. Ta kombinacja daje osobowość, która jest proaktywna, asertywna i często pionierska w swoich dziedzinach. Baran jest znakiem inicjacji, a osoby te często są tymi, które rozpoczynają projekty, wpadają na innowacyjne pomysły i nie wahają się podejmować ryzyka. Wykazują imponujący poziom pewności siebie, odwagi i przedsiębiorczości. Osoby spod tego znaku posiadają przekonujący pęd i witalność. Są naturalnymi liderami, często pragnącymi wytyczyć własną ścieżkę, zamiast podążać za innymi. Ich asertywność sprawia, że są nieustraszonymi pionierami. Ich silna natura może jednak czasami objawiać się niecierpliwością i impulsywnością. Szybko podejmują decyzje, które nie zawsze przynoszą najlepsze rezultaty. Nauka łagodzenia ich natychmiastowych reakcji poprzez przemyślane rozważania może zwiększyć ich naturalne cechy przywódcze. Kariera. W dziedzinie kariery osoby te rozwijają się w rolach, które wymagają inicjatywy, przywództwa i odwagi. Doskonale radzą sobie w takich zawodach jak wojsko, sport, przedsiębiorczość lub w każdej dziedzinie, która wymaga wysokiego stopnia odwagi i indywidualizmu. Ich wrodzona natura rywalizacji często pcha ich na szczyt w wybranej dziedzinie. Muszą jednak być świadomi swojej tendencji do bycia nadmiernie asertywnymi lub agresywnymi, ponieważ może to prowadzić do konfliktów z kolegami lub przełożonymi. Baran i związki. Jeśli chodzi o związki, osoby spod znaku barana są namiętne i bezpośrednie. Są przyciągane do partnerów, którzy doceniają ich szczerość i mogą dorównać ich zapałowi. Jednak ich upór może prowadzić do konfliktów. Muszą nauczyć się równoważyć potrzebę niezależności z ważnością kompromisów w związkach.
Baran jest namiętny, odważny i lubi zdobywać. W związku chce być liderem, ale ceni partnera, który potrafi mu się przeciwstawić i nie da sobą rządzić. Związek z baranem nigdy nie będzie nudny. On potrzebuje emocji, pasji i ciągłego rozwoju. Co baran ceni w partnerze? Niezależność i pewność siebie, energiczność i spontaniczność, gotowość do przygód i nowych doświadczeń. Czego unika? Rutyny i przewidywalności, zbyt dużej kontroli i zazdrości, osób, które unikają konfrontacji. Najlepsze dopasowania barana. Lew, pełen pasji i pewności siebie. Razem tworzą ekscytujący duet. Oboje lubią być w centrum uwagi, ale jeśli nauczą się kompromisu, mogą stworzyć relację pełną ognia i dynamiki. Strzelec. Optymistyczny i niezależny. Idealny partner do przygód. Oboje są spontaniczni, więc nigdy się ze sobą nie nudzą. Bliźnięta. Ich rozmowy są pełne energii, a wspólne życie pełne niespodzianek. Bliźnięta wnoszą do relacji lekkość, a baran motywuje ich do działania. Wodnik. Nowatorski i niezależny, inspiruje barana do nowych wyzwań. Ich relacja może być oryginalna, dynamiczna i pełna niespodzianek. Trudniejsze relacje dla barana. Rak. Emocjonalny i wrażliwy. Może czuć się przytłoczony silną osobowością barana. Baran musi nauczyć się delikatności, by nie ranić uczuć raka. Koziorożec. Zdyscyplinowany i pragmatyczny. Często działa zbyt wolno dla barana. Oboje są ambitni, ale koziorożec może być zbyt poważny dla barana. Panna. Skrupulatna i krytyczna. Może nie rozumieć spontaniczności barana. Związek wymaga dużo cierpliwości i wzajemnego zrozumienia. Rada dla barana. Baran powinien nauczyć się cierpliwości i wyrozumiałości, zwłaszcza w relacjach z osobami bardziej wrażliwymi. Warto, by czasem zatrzymał się na chwilę i zastanowił nad konsekwencjami swoich działań, zamiast działać pod wpływem impulsu. Jednak jego ognista natura sprawia, że jest inspirującym liderem, motywatorem i osobą, która zawsze dąży do celu. Jeśli jesteś baranem, pamiętaj, że twoja energia to dar, używaj jej mądrze. Podsumowując, baran tworzy osobę, która jest naturalnym liderem, pełnym odwagi, inicjatywy i chęci do pionierstwa. Choć mają swoje wyjątkowe wyzwania, ich największą siłą jest ich żywa energia i asertywność.